Do twarzy ci z pewnością siebie.
Trzeba na nią zasłużyć.
Wypełnia cię pycha. Widzisz, nigdy nie rozumiałam, czemu jest uznawana za grzech główny. Moc, którą teraz czujesz po ukończeniu mozolnego zadania, czyż nie jest inspirująca? Wspaniale się zapowiadasz. Świetnie się spisałaś. Czy nie zasługujesz na nagrodę?
Być może, ale nie od ciebie.
Zanim popełnisz straszliwy błąd, mam dla ciebie propozycję. Widziałaś świat. Widziałaś, w jakim jest stanie. Jesteś na tyle mądra, by wiedzieć, że ktoś cię kiedyś okłamał. Nie ma planu. Żadnej równowagi. To kłamstwa, ale wyobraź sobie, że to prawda. Że ty i ja naprawdę staramy się nadać światu kierunek, zapewnić ład. Czy to nie jest twój prawdziwy cel? Mogłybyśmy być siłą, na jaką świat zasługuje. Mogłybyśmy być wielkie.
Dawniej twoja przemowa by mnie przekonała. Ale wtedy nie rozumiałam, jak obrzydliwa może być pycha. Dziękuję za hojną propozycję. Ale jeśli ktoś ma naprawić świat, nie zrobi tego żadna z nas.
Nie jesteś ochoty na mnie dotykać, nikczemna istoto!
Przestań blokować i walcz!
Nic, co osiągniesz w ciągu całego swego nieszczęsnego życia, nie będzie mogło równać się z tym, co udało się tobie. Chcesz mnie przewyższyć? Za kogo ty się uważasz? Nie, nie rób tego! Wspomnij przez chwilę swoje życie. Czy coś napawa cię dumą? Tak mi się właśnie wydawało. Na twoim miejscu nikomu nie chwaliłabym się tym popisem. W porządku? <laughs> Nie masz ze mną szans. Na twoim miejscu.
Rozmawiałaś z władcą podziemi? On wiedział. Jego też wypełnia pycha.
Opowiedz mi o Radzie!
Twoi rzekomi mistrzowie są przepełnieni pychą. Nie służą równowadze. Jak myślisz, kto uwolnił siedmioro z więzienia? Co znaczymy bez ludzkości, którą możemy zwodzić? Czy moje słowa nie brzmią prawdziwie? Nie zaprzeczysz, że i w tobie wciąż mieszka pycha, czyż nie?
Wystarczy tych czczych pochlebstw! Opowiedz mi wszystko!
Ale przecież wiesz już wszystko, pani. Cóż za ironia losu, że ten jeden raz twój wróg ma rację. Powinnaś być dumna, ale nie jesteś. Czujesz jedynie strach. Że tak bardzo zbliżyłaś się do wielkości, tylko po to, by upaść.
Widzisz? Zdradzona przez swoją radę.
Obserwatorko?
Zawsze taka śliczna. Kiedyś tak ci zazdrościłam, siostro.
Zazdrość.
Nie!
Moja!
To wszystko było prawdą!
Tak, wszystko. Zazdroszczę tej niewiedzy. Tak jest lepiej, co? Wiesz, czego jeszcze zazdroszczę? Twojej mocy. I dzięki naszym wspólnym dobroczyńcom ta moc jest moja!
Pycha miała rację. Rada Spopielonych cię wykiwała. Chcą nas wszystkich zabić. 7 grzechów i jeźdźców.
Nie!
<laughs> Ale ja byłam sprytniejsza. Zazdrość czuć na kilometr. Przybrałam postać zaufanej pomocniczki, a ty, jeźdźcze, stałaś się moim mieczem i moją tarczą. Teraz, po pozbyciu się pozostałych grzechów, raz na zawsze zniszczę Radę Spopielonych. I wtedy ziemia w końcu będzie tylko moja. <laughs> Pycha kroczy przed upadkiem. Mało subtelne, ale przekaz jest jasny.
Chrapiesz. Może złamałaś nos? No, nie próżnowałaś. Nie wiem, co robiłaś. Poza tym, że dawałaś sobie spuszczać manto.
Kim jesteś, człowieku, by mówić do mnie w taki sposób?
Jestem zwykłym uchodźcą, tak jak ty. Ale nie mam dość siły, by bronić równowagi. To twoje zadanie.
Ja dowiedziałam się, że jestem słaba.
No to może wreszcie rozumiesz, jak się czują wszyscy ludzie. Wciągnięci w wojnę, o którą nie prosili. Pozostawieni samym sobie w obliczu sił, których nie mają szans pojąć ani powstrzymać. Cała ludzkość została zdradzona, a jednak wciąż walczy. Możesz powiedzieć to samo?
Zboczyłam ze ścieżki. Byłam zazdrosna. Unosiłam się gniewem. Stałam się leniwa. I było tylko gorzej. Robiłam wszystko to, co utożsamia siedem grzechów i słono za to zapłaciłam.
Innymi słowy, udało ci się przeżyć.
Tak.
Dobrze więc, wreszcie żyjesz naprawdę. A tam, gdzie jest życie, zawsze jest nadzieja.
Nadzieja. Zostałam całkowicie upokorzona przez zazdrość. Bez wątpienia w tej właśnie chwili wciela w życie zamiar zniszczenia Rady Spopielonych. A ja utknęłam na ziemi pozbawiona szans. Więc nie mogę się z tobą zgodzić, kiedy mówisz o nadziei, człowieku. Wszelka nadzieja umarła.
Nie, schronienie opiera się na nadziei. Chodź, pomów z Ulteinem. Zobaczysz.
Dlaczego mi pomogli?
To tak postępują ludzie. I z pewnością nie zaszkodził fakt, że wysłałaś tu sporo ocalałych.
Wszystko na nic.
Nie wyciągnęliśmy cię z gruzów, żebyś się teraz poddała. Zazdrość przejęła moc siedmiorga. Od razu widać, że zostałaś zdradzona. Zostawiona na śmierć jak zbędny, zużyty przedmiot. Ale to jeszcze nie koniec.
Lustrzana sadzawka.
Właśnie, choć ma kilka ulepszeń. Jest przeznaczona tylko dla ciebie. Zabierze cię tam, dokąd prowadzi cię serce.
Pragnę wyłącznie doprowadzić do końca to, co zaczęła Rada.
Znajdź w sobie determinację. Tylko ona ci została. I tylko jej ci trzeba, jeśli chcesz powstrzymać zazdrość i pozbawić władzy swych dawnych panów.
Od tak dawna tylko obserwujecie i wydajecie sądy, że zapomnieliście, jak się walczy!
Ośmielasz się atakować święte sanktuarium.
Owszem, ośmielam się! I ponieważ nikt nigdy się na to nie poważył, napawa mnie to wielką satysfakcją. Grabiliście sobie przez całe eony, wy zadufane sukinsyny! Zawdzięczacie to wyłącznie sobie samym.
Zazdrości zgubi cię twoja własna żądza władzy.
Proszę, proszę, przyganiał kocioł garnkowi. Gdy już z wami skończę, a po tej budzie nie zostanie kamień na kamieniu, po prostu przeczekam apokalipsę, a potem zgładzę dowódców, którzy ją przetrwają. Ziemia będzie moja.
Zazdrości! To koniec! Poniosłaś klęskę.
Zabij ją jeźdźcze, rozkazujemy ci.
Och, zawrzyjcie gęby! Gardzę tymi waszymi rozkazami. Już wkrótce zaznacie mojej wściekłości.
To bluźnierstwo!
To prawda. Poddaj się albo giń zazdrości!
Mówisz serio?
Nie, ale warto było spróbować.
Wcale nie jesteś ode mnie lepsza. Jesteśmy takie same. Takie same!
Twoje życie nie będzie mieć żadnego znaczenia. Nawet jeśli mnie pokonasz, grzechy nigdy nie umierają. Lecz jeźdźcy, jeźdźcy wręcz przeciwnie!
Nie masz ze mną szans!
Nigdy dotąd nie było mi nikogo żal i nigdy więcej nie będzie. Twoje życie nie będzie mieć żadnego znaczenia. Nawet jeśli mnie pokonasz, grzechy nigdy nie umierają. Lecz jeźdźcy, jeźdźcy wręcz przeciwnie! Nie, to było moje! Wszystko to należało do mnie! Należało mi się! Było moje! Moje!
Za jeźdźców!
Wydaje się, Furio, że wreszcie wykonałaś swoje zadanie. Zapewne zasłużyłaś na nagrodę. Lecz jej nie otrzymasz. Być może zazdrość wzięła nas z zaskoczenia. Mamy jednak dość mocy, by rozprawić się z takim robakiem jak ty. Posunęłaś się za daleko, jeźdźcze. Zostaniesz ukarana wraz ze swymi braćmi tak, jak powinno się karać bezczelne dzieci.
Nie! Nie dam się zabić w ten sposób. Nie pozwolę! Nie pozwolę plenić się waszemu splugawieniu!
Kluczem jest jedność. Jeśli mamy ruszyć naprzód, musimy działać razem.
Ach, poniesiecie porażkę.
Rada,
Są wściekli. Zapewne szykują właśnie atak na schronienie. Jeśli macie jakiś plan wobec ludzi, czas działać! Niebo, piekło, Rada Spopielonych. Wszyscy pragną ich zagłady. Wiesz o tym, ale zapewne nie rozumiesz, dlaczego tak jest. Dlaczego wasze życie było tak ciężkie, zanim jeszcze nastała apokalipsa? Ponieważ stworzono was do wyższych celów i pozostawiono bez ochrony. Ci, którzy się boją, postanowili was zniszczyć przy pomocy fałszywych obietnic, wojen i grzechów, o których istnienie obwiniają was. Wszyscy się was lękają. Ten strach można wykorzystać przeciwko nim. Ludzkość może wygrać tę wojnę.
rozejrzyj się. Oto, co zostało z rodzaju ludzkiego. Nie jesteśmy w stanie prowadzić wojny na skalę, o jakiej mówisz.
Nie. Musicie się ukryć.
Zniknąć z oczu niebu i piekłu? Radzie?
To właśnie należy zrobić. Lecz ludzkość bardziej niż dobrej kryjówki potrzebuje obrońcy.
Obrońcy?
Do ataku! Niech cholernie piekła zgładzą wszystkich i wszystko, co należy do śmiertelników. Obrócimy tę planetę w niwecz raz na zawsze. Twórcy! Jeśli szanujecie swoją funkcję, uczyńcie co trzeba! Jeźdźcu, za mną!
Ale...
Twórcy muszą zagrać na zwłokę, byśmy zdołali odesłać stąd resztę ludzi.
Odesłać gdzie?
Na pewno nie do komnaty rady. Jaki byłby ze mnie twórca, gdybym skonstruował przejście łączące tylko dwa miejsca? <laughs> Tam, dokąd zaprowadzi cię serce. Bezpieczne miejsce dla biednych niechcianych.
Nie rozumiem.
No cóż, zrozumiesz. Niestety pojmiesz to dopiero wtedy, gdy będziesz im towarzyszyć.
Ja?
Potrzebują obrońcy, a tobie potrzeba nowego celu. Czyżbym się mylił?
Niniejszym przyrzekam dołożyć wszelkich starań, by ochronić ludzkość. A pewnego dnia spróbujemy wszystko naprawić. Razem. Ulthane, mój brat, Wojna, nie jest niczemu winien. Jeśli kiedykolwiek będziesz miał okazję, by mu jakoś pomóc, proszę cię, byś to uczynił.
Tak się stanie.
Dziękuję, twórco. Niech przypadnie nam w udziale sprawiedliwy los.
Tak. Szerokiej drogi, jeźdźcu.
Właśnie.
A zatem młoda bawi się w opiekunkę ludzkości. Nieistotne. Abaddon rządzi na ziemi. Natomiast niebo i piekło chcą zająć miejsce przy stole. A Rada? <laughs> Rada jednak działa przeciwko równowadze, której miała bronić. Wkrótce wszystkich ich pochłonie zepsucie. I zostanę tylko ja. Możesz <laughs> już odejść.